Dzień dobry, dziś witam się z wami troszkę taka mniej wyraźna, ponieważ jest... Która jest godzina, mamuś?
Nie wiem, to dwadzieścia ósma.
Nie wiemy, my nie wiemy, my jesteśmy, nie, nie kontaktujemy o tej godzinie, jest za dwadzieścia ósma i jak widzicie gość na moim kanale, mamusia, ledwie żywa. I dzisiaj moja mama zaprowadza Colina do żłobka, mam nadzieję, że się uda.
No ja bym musiała to nagrać, wiesz?
Tak, ty byś musiała nagrać akcja żłobek. Akcja żłobek, babcia zaprowadza Colina do żłobka. Ja myślę, że on będzie robić takie dramy. Ale dobra, zadzwonię później do was zobaczyć, czy wszystko jest ok. Dzisiaj tak wcześnie, dlatego że e, muszę być już na ósmą trzydzieści e, w szpitalu. ósma dwanaście mam pociąg, więc no powiem wam, że muszę się zaczynać troszkę przyzwyczajać do takiego e, wcześniejszego wstawania, bo jak widać jest ciężko. Dziś w szpitalu mam e, pobieranie krwi, będą sprawdzać mi cukier. E, O ósmej trzydzieści mam pierwsze pobieranie krwi, później o dziesiątej trzydzieści drugie po dwóch godzinach. E, Nie mogę nic jeść, pić, więc może być ciężko. Później o jedenastej trzydzieści mam U S G kontrolne, tak jak co dwa tygodnie, i o dwunastej mam rozmowę z, z doktorem. Także dziś dłuższy, dłuższy, dłuższy poranek w szpitalu spędzę, więc muszę się przygotować. Tutaj ogólnie mam całą instrukcję, jeśli chodzi właśnie o pobieranie krwi na e, glukozę. Tutaj biorę ze sobą słuchawki, włączę sobie jakieś seriale, wezmę sobie owoce, wodę, ciasteczko. Aha, jeszcze muszę sobie zrobić kanapeczkę jakąś. Ja tak nienawidzę pobierania krwi, że wy sobie nawet nie wyobrażacie, w jakim ja jestem stresie w tym momencie. Ja nawet zaczęłam mieć taki ala nerwokaszel. Po prostu tego nienawidzę, panicznie się tego boję. To jest po prostu labirynt w tym szpitalu. Tu się idzie tak szybko pogubić. Mam nadzieję, że przy porodzie będzie... Nie wpadniemy w panikę i że się tutaj gdzieś nie pogubimy. Teraz czekam, aż mnie, aż mnie wywołają. Idę pobrać krew. Ja już jestem po pierwszym pobieraniu krwi. Łezka się zakręciła i w ogóle taki wstyd, taki ja wpadam w trans, zanim tak jakby wbiją mi igłę. To jest coś nie, nie do pomyślenia. I później się wstydzę, jak już jest po wszystkim. No i nic, teraz dwie godziny muszę czekać. Będą pobierać mi krew drugi raz, no i później Będę mogła w końcu coś zjeść. A tak ze względu na to, że mam dwie godziny, nie mogę chodzić, nie mogę spać, mogę tylko iść do, do ubikacji. No to włączę sobie dwa odcinki Magdy Gessler, Kuchennych Rewolucji. Jakoś mi ten czas zleci, mam nadzieję. Została jeszcze chwila, to są, słuchajcie, dla mnie tortury. Przed chwilą się musiałam położyć. Leżałam sobie tutaj na tej kanapie. A pani, która przed chwilą leżała tutaj za mną, właśnie zemdlała i ją stąd, yy, ją stąd zabierali. I powiem wam, że ze mną też było naprawdę ciężko przed chwilą. Musiałam się położyć, leżałam chyba z półtorej godziny, teraz się podniosłam, bo za dziesięć minut mam drugie pobieranie krwi. Ale no, powiem wam, że tortury, hardcore, naprawdę hardcore, także no nie dziwię się, że pani zemdlała, bo u mnie też mało brakowało. Jak się cieszę, że już po wszystkim, w końcu śniadanko i na początek wlatują kanapeczki, bo tyle już tego cukru dali mi do wypicia, że już chyba przez najbliższy tydzień nie dotknę nic, co jest słodkie. Tak, i znowu labirynt. Teraz lecę na U S G, mam na jedenastą trzydzieści. Zostało mi pięć minut i trójka. Poziom trzeci, jedenasta trzydzieści. Kierunek trzydzieści sześć. No, także prawie koniec na dzisiaj. Tak, jestem już w pociągu. W końcu do domu i biorę się do roboty. Mam teraz dwie klientki po południu. Jak ja się cieszę, że jestem w domu. Jestem serio padnięta. Teraz mam dwie klientki po południu i później wieczorem mam jeszcze jedno. I koniec na dzisiaj. Dobra, robimy update. Wyniki cukru już mam. Cukier mam bardzo dobry, także nie muszę się jak na razie o nic obawiać. Waga bobasów też jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jeden bobas waży osiemset pięćdziesiąt, drugi dziewięćset sześćdziesiąt, więc jest jakaś tam minimalna różnica w wadze, ale też wiadomo, że, że nie do końca, wiecie, w stu procentach oni są w stanie to wszystko wymierzyć i wyliczyć. Ale powiem Wam, że teraz jestem w dwudziestym szóstym tygodniu, a pamiętam, że jak trafiłam do szpitala w Polsce z Colinem w dwudziestym dziewiątym tygodniu, to Colin miał dopiero kilo. Więc wychodzi na to, że bliźniaki będą chyba większe niż Colin, bo tak jak mówię, no bliźniaki dobijają już kilo powoli w dwudziestym szóstym tygodniu, a w dwudziestym dziewiątym tygodniu Colin dopiero ważył kilo, więc no powiem Wam, że jestem troszkę w szoku i też w sumie nie dziwię się, że tak wszystko mnie boli, że wszystko jest tak wrażliwe i zdrętwiałe. No jak bobasy już mają prawie oboje po kilo, no to jakby nie patrzeć, sama masa dzieci to już prawie dwa kilo, a gdzie tam reszta?
Także bardzo się cieszę. Kondycja bliźniaków też jest bardzo dobra. Z moją troszkę gorzej. Wyniki badań mam bardzo dobre, tylko ja po prostu, mój, moje ciało strasznie się męczy. To dlatego, że po prostu jestem bardzo, bardzo drobną kobietką. Dobra, i teraz zrobimy sobie jeszcze update mojego brzucha. No na pewno jesteście ciekawi, <laughs> jak on wygląda teraz w, bliźnia w bliźniaczej ciąży w dwudziestym szóstym tygodniu. No i wygląda już naprawdę konkretnie. A i w ogóle w końcu wyszło słońce, bo tak jak widzieliście w poprzednich vlogach, cały czas była szpetna pogoda, teraz w końcu zaczyna się robić normalna pogoda i ja też jestem w zupełnie innym humorku, jak widzicie. Brzuszek wygląda tak, próbuję Wam się tutaj jakoś wygiąć i pokazać, jak to wygląda. No jak widzicie, takiego brzucha w ciąży z Colinem nie miałam nawet jak szłam do porodu. Nie był taki wielki, a to dopiero dwudziesty szósty tydzień. Będzie naprawdę ogromny i jeszcze, jeszcze daleka i ciężka droga przede mną, bo no bo jakby nie patrzeć, przytyłam już dziesięć kilo, gdzie w ciąży z Colinem do samego końca ciąży przytyłam dziewięć kilo. Więc no nie ma się co dziwić, że jest mi tak ciężko, że wszystko mnie boli i że jestem jakby cała sztywna. Ja nie ćwiczę na co dzień, pracę mam siedzącą, więc wiecie, dziesięć kilo na plusie, dzień w dzień, to jest takie dość spore obciążenie i no jest to męczące i na pewno jest e, ciężko, ale staram się być pozytywna. E, zostało jeszcze dziesięć tygodni do terminu, do tego takiego, wiecie, ostatecznego terminu, e, bo stwierdzili, że trzydziesty szósty tydzień to jest maksymalny tydzień bezpieczny dla mnie, żeby urodzić dzieciątka. Jeżeli dzieci się nie urodzą do trzydziestego szóstego tygodnia, to wtedy poród będę miała wywoływany. Więc ten ostateczny termin mój to jest dwudziesty czwarty maj. Więc jeszcze dziesięć tygodni maksymalnie i dzieciątka będą z nami. Idę odebrać paczkę z poczty, zamawiałam kilka produktów do paznokci i też pod koniec, pod koniec tego miesiąca tak naprawdę powinnam e, całkowicie przestać pracować, ale jak będę się dobrze czuć, to gdzieś tam na początku kwietnia, może tak maksymalnie do połowy kwietnia jeszcze będę chciała troszkę powalczyć z klientkami. Oczywiście w minimalnych e, ilościach i słuchając uważnie swojego ciała. No, zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie na ten moment daję radę zrobić sobie tak maksymalnie te trzy klientki dziennie, a jak będzie później pod koniec tego miesiąca, na początku kwietnia, to się okaże. Plan jest, ale no zobaczymy, jak to, jak to będzie z moimi plecami i żebrami. Paczuszka odebrana, w ogóle nawet już nie pamiętam, co tutaj zamawiałam. Widzę, że jakieś kolorki, które mi się pokończyły. Mam tutaj top, Fiber Base, Semilaka, tutaj jeszcze kolor zero zero trzy. To są takie kolorki, które się po prostu skończyły, a klientki sobie, a klientkom przypadły do gustu, więc zawsze domawiam. Tutaj zawsze jakieś gratisiki dostanę. Frez, frez Semilaka do ściągania masy i pędzelek, żeby fajnie dojechać zawsze, wiecie, do skórek. Jest to pędzelek Semilaka numerek zero jeden. W końcu mam okazję, żeby założyć okulary przeciwsłoneczne. Tak jak mówiłam, pogoda była fatalna przez ostatnie kilka dni. W końcu wyszło słońce, więc happy me. I mój kolejny przystanek to żłobek. Muszę odebrać Colina, bo już jest w sumie prawie pół do piątej. A mojej mamie udało go się dzisiaj zaprowadzić do żłobka i nawet powiem Wam, że nie robił większych problemów. Z tego, co moja mama mi opowiadała, jak do mnie dzwoniła. Jest mój bohater, starszy brat, najlepszy, bardzo zmęczony dzisiaj, bardzo. Byłeś dzisiaj w bibliotece?
Tak.
I co tam w tej bibliotece było, skarbie? Słyszycie?
Zabawki są.
Zabawki w bibliotece?
Herbaty i wszystkie zabawki.
Herbaty i wszystkie zabawki były w bibliotece?
Tak.
Czy książki?
Nie. Zabawki i
Powiem ci, dziecko, że jeszcze ciebie tak zmęczonego nie widziałam. Musiałeś być naprawdę zmęczony już dzisiaj, co?
herbaty na, na mleko.
Herbaty na mleko. Aha, okej, piękna historia. To jak ci się tak podobało w tej bibliotece, to w któryś dzień pójdziesz z mamą, dobra? Tu jest jeden dzidziuś, tu jest drugi dzidziuś.
Jest ich dużo?
Są dwa, zobacz. Tu są dwa zdjęcia od jednego dzidziusia, a tu są dwa zdjęcia od drugiego dzidziusia.
Ale są wszystkie?
No dwa są.
Ale wszystkie i twarz też.
Kompletnie dzisiaj też nie mam pomysłu na gotowanie, przez to, że pół dnia spędziłam w szpitalu. Sławkowi kupiłam taką gotową lasagne z Alberta, wsadziłam mu ją właśnie do pieca, a sobie i Colinowi zrobię placuszki. Znalazłam właśnie przepis na placki jogurtowe z truskawkami, tylko że nie mam akurat truskawek, a nie chce mi się iść do sklepu, więc zrobię placki jogurtowe z bananem. Moja ulubiona strona z przepisami, kwestia smaków, no i ma to wyglądać mniej więcej tak. Do przygotowania tych placuszków jogurtowych będzie nam potrzebny jogurt, mąka, cukier, jajko, proszek do pieczenia, olej, olej roślinny i tak naprawdę jeszcze soda oczyszczona, ale nie mam, więc będzie bez sody oczyszczonej. Mieszamy sobie jogurt z jajkiem i z olejem. No, mieszamy lub miksujemy. Ja akurat zdecydowałam się na mieszanie, bo nie chce mi się wyciągać miksera. Dodajemy mąkę. Mąka powinna być przesiana.
Więc w ogóle nie zwracajcie uwagi na to, jak ja to robię. Tylko wam mówię, jakich składników potrzebujecie, jak coś. Nie bierzcie ze mnie przykładu, jeśli chodzi o robienie tych placków. E, mąkę, cukier i proszek do pieczenia. Jeden placuszek usmażony. A tak wygląda plac-, placuszek w trakcie smażenia.
Yy, I czarna lasagna.
No to sobie ją wyciągnij, jak już jest czarna, no co ja wszystkiego nie ogarnę, człowieku. Wkładamy sobie tutaj... Ja nie wiem, czy ona już będzie gotowa, Sławek.
No zobacz, jest czarna Wiktoria.
Tak, czarna.
No, z...
Sławek!
no czarna.
Nie jest czarna. Hops, dobra, wystarczy. I tak wyglądają moje placuszki. Posmarowałam je masłem orzechowym, dżemem truskawkowym i posypałam całość cukrem pudrem. Jak widzicie, już kawałek spróbowałam i są naprawdę, naprawdę przepyszne. Dlaczego, yy, dlaczego wy się ze mnie wyśmiewacie?
Co tu tata ma? Co tata ma?
Balon!
Nie? Dwa dzidziusie?
Nie, balon!
<laughs> Przed chwilą powiedział, że tata ma dwa dzidziusie.
Olin.
Fajnie, nie?
Zobacz.
Tak, tylko żeby jeszcze to ciężkie było, tak jak moje.
<laughs> Mama też taki ma brzuch?
<laughs> Nie. Jest za dwadzieścia ósma, przed chwilą skończyłam robić ostatnią już na dzisiaj klientkę. Kolinek już jest wykąpany, teraz ja idę się kąpać, idę położyć Kolina do łóżka i też sama idę się już położyć. Naprawdę strasznie bolą mnie żebra. Już mi się po prostu ciężko funkcjonuje dzisiaj. Limit mojej energii na dzisiaj już jest wyczerpany. Także dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmiku.